I musimy się mocno zastanowić i będę to mówił dzisiaj do kamery wprost. I zależy mi na tym, żebyście to zobaczyli, bo ja wczoraj będąc tam, przebywając z tymi dziećmi, to była fantastyczna rzecz. Zobaczyłem w tych dzieciach ogromną nadzieję. Zobaczyłem w tych dzieciach rozumienie sportu, ideę sportu. Zrozumiałem wczoraj, co to znaczy mieć swoich idoli, mieć swój ukochany klub w najwyższej klasie rozgrywkowej, mieć swoje marzenia. To było fantastyczne, co wczoraj nas, mnie i moich piłkarzy spotkało. Natomiast nie mogę przejść obojętnie wokół tego, co się dzieje w przestrzeni internetowej i co i jaką narrację wysyłacie wy, dorośli ludzie, toczycie taki szlam wokół tego, co się dzieje w sporcie. Sport łączy ludzi i nie zapominajcie o tym, bo to, jaki dzisiaj poziom prezentujecie w tych wszystkich wpisach, i to robicie wy, dorośli ludzie, bo ja rozumiem, że ja jestem człowiekiem ambitnym i nie uciekam od odpowiedzialności, bo wszyscy chcemy wygrywać, każdy chce być na górze, każdy chce być chwalony. Ja rozumiem konstruktywną krytykę, rozumiem to, rozumiem dobre uwagi, rozumiem też te złe, bo mamy prawo do tego, żeby być źli, natomiast sposób, w jaki to robimy, w jaki sposób chcemy wychowywać nasze dzieci, to jest po prostu, ludzie, tragedia. Tragedia. To, co się dzieje. Bo to, że te dzieci chcą i mają marzenia, ale te dzieci też są w internecie, w tej przestrzeni i one dzisiaj nie wiedzą, bo wczoraj mi te dzieci zadawały pytania, co się dzieje, dlaczego tak jest, dlaczego jest tyle nienawiści, bo oni mają zupełnie inaczej sport postrzegany, zupełnie inaczej. Sport to jest rywalizacja wypadkowa, to co ja powtarzam cały czas, czasami się z tego śmiejecie oczywiście, że można wygrać z każdym, że na wszystko trzeba mieć plan, z tego planu też się śmiejecie. Oczywiście, każdy w sporcie ma plan, jest realizacja tego planu, ale jest sport. To jest sport i zdarzają się różne rzeczy. I niektórzy z was, niektórzy, nie mówię, że wszyscy, w ciągu 2-3 dni potrafią zmieniać tak relację i narrację swoją, Nagle jesteśmy dobrą drużyną, potrafimy grać, potrafimy wygrywać, ale nagle jesteśmy nieudacznikami, ludźmi bez honoru, bez zasad, bez jakichkolwiek wartości. To jak chcecie wychowywać tą młodzież? Ja się was pytam, bo pewnie większość z was ma swoje dzieci, a jak nie, to może macie rodziny, może one mają dzieci. Zastanówcie się, czy chcielibyście kiedyś, żeby ktoś mówił tak o was. Pewnie o was nie będzie tak mówił, bo do sportu wam daleko naprawdę. Ale może będzie ktoś mówił tak o waszych dzieciach, o waszych chrześniakach, o waszych wnukach. Co wtedy zrobicie? I wtedy będziecie mieć tylko pretensje do siebie, bo wy ich wychowujecie. Wy wprowadzacie taką narrację. Tylko i wyłącznie wy. I apeluję do was, ludzie, otrząśnijcie się, bo ja nie uciekam od niczego. Ja rozumiem wszystko, że chcemy być więcej, chcemy być wyżej. My też chcieliśmy być przed tym sezonem dużo wyżej. Dużo wyżej niż teraz co jesteśmy. Ale to nie jest powód do tego, żeby uciekać od odpowiedzialności, na pewno nie, a na pewno nie ja. Ale to nie jest powód do tego, żeby orać. Orać ludzi, bo nauczcie się jednej rzeczy, że to, co mamy w naszym mieście, to jest sport i mamy go bardzo dużo i na wysokim poziomie. Szanujcie to. Szanujcie to. Bo to, co wy reprezentujecie swoimi wypowiedziami, po prostu niszczycie to i ludzie, którym zależy na tym dzisiaj, żeby byli w Ekstraklasie, na naszym miejscu, powtarzam, na naszym miejscu, się po prostu z nas śmieją. Bo nie jest łatwo wejść na poziom Ekstraklasy, na pewno nie. A trzeba to szanować. I dzisiaj jest moment do tego, żeby się po prostu opamiętać i być razem. I być razem, bo kiedy krytyka, to krytyka, a kiedy mamy być razem, to razem. I wczoraj na tym spotkaniu obiecałem tym dzieciom i nie tylko tym, i dzisiaj obiecuję to wszystkim, że absolutnie, jeżeli chodzi o stronę sportową, zrobimy wszystko, absolutnie wszystko, żebyście mogli być z nas dumni. Bo robimy to dla was i serce moje, serce nasze rośnie, kiedy was widzimy na stadionie, kiedy was widziałem tak jak wczoraj, to było coś niesamowitego. I za to wam serdecznie dziękuję. A wy, drodzy narratorzy internetowi, zastanówcie się proszę nad tym, co robicie i w jakiej formie to robicie, bo na pewno sport musi łączyć ludzi, a nie wprowadzać falę nienawiści i podziałów.